Zapach kobiety. Bo kobiety są pachnące swą miłością i pragnieniem. Zapach pokus je unosi i fruwają wciąż po niebie. W tiulach, w futrach, w biżuterii, czasem nago, jak z obrazka, rozpływają się w obłokach, jakby miały w oczach ptaszka. Ciągle trzeba je namawiać, by sfrunęły trochę niżej i spojrzały na problemy, które męskim stoją krzyżem. W zapach perfum zawinięte ukazują wdzięki piękne, rozkładają rękę w bukiet, jakże cicho i namiętnie. A gdy spojrzą okiem czarnym, malowanym dosyć grubo, nogi gną się nisko w kostkach i rzeźbiarza pęka dłuto. Dotyk, uśmiech, czar na ustach, pocałunek skryty w myślach, jakby złotem obsypane prężą się na mokrych łóżkach. W dzień są dumne jak boginie, mówią pięknie, strojąc miny, łapiąc życia drobny warkocz dla tej jednej szczęścia chwili. Lecz gdy noc opadnie z nieba i zakryje drobne sprawy, stają się jak łanie płoche, chociaż skłonne do zabawy. A gdy całkiem ciemność najdzie i uciekną wszelkie żale, ciała kobiet są gorące, łączą się w miłosny balet. Myśli stają się bez granic, pocałunki mkną po ciele, usta wchodzą w drugie usta, chociaż dzwonią już w kościele. Żeby rano spocząć słodko, otulone w miłość senną ze swym panem i kochankiem i na zawsze być mu wierną. Jeszcze zapach się unosi, a i oddech też się rwie. Oczy płoną, tak jak w nocy. Usta już nie mówią nie. Nic nie mówią. Leżą spokojnie.